Hej, witajcie! To ja, Krzysiek. Zapraszam Was na blablanie na ścianie z projektora Jacek. Królowa Zima. Na projektorze Jacek. Wstał dzień, ziemię i las przykrył śnieg. Kra, kra, mówiłem, że będzie źle, krakał ponuro kruk Salomon. Zimno, ćwir, ćwir, schowajmy się w stodole, namawiały wróble. Ze szkoły wybiegła gromadka dzieci. O, pierwszy śnieg! Cieszyły się dzieci. Kra, kra, nie ma się z czego cieszyć, zawołał Salomon i odleciał. Cicho i lekko mknęły sanie królowej zimy. Jak strasznie zimno, pomyślał kruk. I nagle runął w dół, do sań królowej. Ty nosisz królewskie imię, a ja jestem królową, powiedziała zima. Kra, kra, dlaczego mnie porwałaś? Sam wpadłeś do moich sań. Chcę, abyś oduczył się krakać na wszystko. Spójrz, to krzewy róż śpiące i marzące o wiośnie. A to uśpione drzewa, które obudzą się wiosną i pokryją zielonymi listkami.
Sen jest najsłodszym darem zimy. Ty zaśnij także. I zima uśpiła kruka. Kiedy Salomon obudził się, była już wiosna. Kwiaty, ptaki i drzewa zaśpiewały z radości. Kra, kra, nie ma się z czego cieszyć. Zima powróci za kilka miesięcy. Kra, kra. Nie byłby krukiem, gdyby nie krakał, zaćwierkały wesoło sikorki. I zajęły się natychmiast budową gniazdek. Koniec. Czytał Krzysztof Podgórski. Nie tak.
Poczekaj, ora gryzie w stopę.
Ora! Wstał dzień, zimę i las przykrył.
Ziemię. Masz okulary, nie ma, ubierz. Dobra, jeszcze raz.
Spójrz, to krzewy róż śpiące i marzące. Nie, nie. Spójrz, to krzewy róż śpiące i marzące.
Marzące o wiośnie.
Trzecia.
Masz okulary, nie ma, ubierz.
Dobra.
Dobra, jeszcze raz.